Cześć, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie. Tutaj Magda z TakTooJa Odrodzenie. Opowiem Ci w tym nagraniu, w jaki sposób nasze ciało potrzebujemy, być może Ty też potrzebujesz, dostosować do nowych, pozytywnych wydarzeń w Twoim życiu. To jest tak, jeśli chcemy zmienić jakiś wzorzec, jakiś schemat w naszym życiu, który już nam nie służy i chcemy przyciągnąć do naszego życia więcej radości, obfitości, lekkości, miłości, um, czułego dotyku i przyjemności, bardzo często dokonujemy zmiany poprzez wzorce mentalne, poprzez usunięcie z naszego umysłu tego, co nie służy, jeśli chodzi o te stare wzorce właśnie, paterny, i zaimplementowanie, <clears throat> przyjęcie na przykład na zasadzie afirmacji nowych schematów. Nauczenie się, nauczenie naszych ścieżek neuronowych nowego wzorca, nowego postępowania. <clears throat> Natomiast w tym procesie, czy też potrzebujemy jeszcze ten proces uzupełnić o nasze ciało, ponieważ te wzorce mentalne <clears throat> dotychczasowe zapisane są nie tylko w naszym umyśle, ale również w naszym ciele. I teraz o ile bardzo często zmieniamy je właśnie na poziomie naszego umysłu, na poziomie podświadomości, o tyle zapominamy o ciele. I teraz <clears throat> jak to robimy? Ale zanim jeszcze jak to robimy, w jaki sposób rozpoznasz, że twoje ciało cię sabotuje, że ono jeszcze nie jest gotowe na przyjęcie takiej ilości dobrego w życiu. Otóż zdarza się, że masz, zdarza się, że w twoim życiu zachodzi pewne wydarzenie, często jest to też ponownie powtarzający się wzorzec, w którym coś się wydarza takiego, że ty przestajesz iść w stronę tej przyjemności, iść w stronę tego, czego chcesz więcej w swoim życiu i zaczynasz jakimś jednym zdaniem, jednym zachowaniem sabotować tą drogę w górę, powiedziałabym. Przykład. Zdarzało mi się być w cudownych, relaksujących okolicznościach z moim partnerem. Miałam fantastyczne, um, fantastyczny czas z nim. Bardzo dużo ciepła, miłości, dobroci otrzymywałam. I kiedy dochodziłam do tego szklanego sufitu, który wyznaczało moje ciało, robiłam coś, co powodowało, że psuło się wszystko, że psuła się atmosfera, albo że ja reagowałam na jakąś rzecz, która się zdarzała między nami w sposób nadmiarowy. Emocje mi wybuchały i negatywizm się pojawiał. I to nie te emocje po stronie przyjemnej właśnie, tylko te emocje, które, które powodują, że między ludźmi się psuje atmosfera, że robi się jakiś zgrzyt, że po prostu jest niefajnie. <clears throat> I teraz, kiedy odkryłam ten wzorzec i zaczęłam pracować tą prostą metodą, którą zaraz Ci pokażę, okazało się, że na początku, że moje ciało w ogóle nie jest gotowe na przyjęcie tego dobrego. Że ono bardzo szybko w tym ćwiczeniu się spina i wręcz mnie odrzucało od tej, od tego, co niesie ze sobą to, to ćwiczenie. A jak to robimy? W momencie, kiedy czujesz błogość, przyjemność, kiedy jest w twoim życiu to się zadziewa, czegoś chciałabyś więcej. Odczuwasz to, nie, nie tylko myślisz o tym, ale też odczuwasz to. Więc tutaj może się to dziać na poziomie fizycznym, czyli możesz tego doświadczać w swoim realu, ale możesz też się z tym łączyć pod zamkniętymi powiekami. Dla twojego umysłu nie ma żadnego znaczenia. On będzie odbierał to w taki sam sposób, czy ty będziesz to przeżywała rzeczywiście, czy ty będziesz wyobrażała to sobie. Kwestia tylko tego, żebyś również za tym wyobrażeniem um, poczuła to w ciele. Czyli przenosimy to, ten obraz do ciała i zaczynamy odczuwać to. Zaczynamy żyć tym, co jest miłe w danej chwili dla ciebie, co jest przyjemne i odczuwasz to w ciele. W momencie, kiedy jesteś tym przepełniona, kiedy masz taką błogość, kiedy jest ci po prostu fantastycznie, zaczynasz kotwiczyć to poczucie w ciele, dając sygnał ciału, że to jest bezpieczne. I robimy to poprzez uścisk motyla. W ten sposób zakładamy ręce na krzyż, dotykając się tutaj swoich ramion, dotykając i zaczynamy wykonywać tapping. Zaczynamy się delikatnie oklepywać wraz z oddechem. To ma być delikatny, czuły dotyk, ale taki, żebyś czuła, że się dotykasz. Ważne, aby dołączyć do tego również swój oddech, czyli robimy to wraz z oddechem. I robisz to tak długo, aż twoje myśli, uczucia i ciało nie podąży w inną stronę. Czyli w momencie, kiedy ta błogość, ten dobrostan, którego chcesz doświadczać więcej, przestaje być twoim udziałem, nie ma już go w twoim ciele, bo na przykład pojawi się jakaś myśl niesłużąca, niewspierająca, wtedy przestajesz to robić. Przestajesz wykonywać ten ruch, bo nie chcemy kotwiczyć w ciele tego, czego nie chcemy. Ćwicz to, podnoś ten poziom bezpieczeństwa i poczucia błogości w ciele z tym, z tym, z tą błogością poczucia bezpieczeństwa w twoim ciele, po to, aby szybciej manifestować to, czego chcesz w twoim życiu. Wszystkiego dobrego. Trzymaj się. Pa. A, i jeszcze jedno. Jeżeli jesteś gotowa na więcej, zapraszam Cię bardzo serdecznie na mega wspierającą, transformującą sesję kart tarota, tarot numerologiczny, partnerski, gdzie możesz przetransformować swoją relację partnerską, gdzie możesz wejść z nią na wyższy poziom i poprzez wielowymiarowe połączenie się właśnie dzięki obrazom i wibracjom liczb po prostu zrozumieć więcej. Ale także później pójść z tym do ciała. To jest ważne. Wszystkiego dobrego. Dziękuję. Trzymaj się. Pa!